Yo, siemanko, witam wszystkich w kolejnym odcinku Patrolu Policyjnego. Dzisiaj jest ze mną Lamus Tichlerek
Siema.
i Fakir.
Siema.
Nie wiem, czy Lamus go nazwać, czy nie nazwać, boję się. Dobra. Jedziemy na patrol, o ile kiedyś samochód odpali. O, odpalił. O, patrzcie, kurde, aż się bramy przede mną otwierają. Adrian na ZW siedzi, pozdrawiamy. Od kiedy jest Word komenda?
Kto?
Co?
Word komenda. Kriszo coś napisał.
To w urzędzie masz.
A, no to urząd to wiem, że jest. Fakir, co ty taki cichy jesteś?
Zdaje ci się.
Nie chwalisz się swoim polonezem ani nic.
Skacowany.
Co zrobiłeś? A, skacowany. O, trzeba było tyle nie pić. Ktoś nas śledzi.
Ale dużo PD.
Musimy zgubić ogon. Dobra, to ja wstrzymam nagrywanie i będziemy lecieć, jak coś się zacznie dziać kiedyś. Będę go tam lizakuj, Tichlerek, zajmij się nim.
Tylko ten lizak nie chce.
Zlizakowałeś go? No poboczek budłaju. Cii, nie powinienem tak mówić. Dawaj, dawaj, no lizakuj go tam, no kurde, co tam Enda nie zjeżdża?
Dałeś mu lizak? Dostał. No, będzie zjeżdżał zaraz. Dobra, daj mu zjechać.
Co zjeżdżał? Tam miał zjazd. Tak, pod prąd Błąk jedzie, co on w Anglii jest?
<laughs> Też pod prąd.
No chodź tu. Albo głuchy, albo nie rozumie po polsku. Tak, on chyba samochód zgasił już nawet. No chodź, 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 chodź. Chodź. No chodź już tu, kurde. O, dobrze. O kurde.
Jakbyś w Minecrafcie
Ty.
Dawaj, dawaj.
Mój nie jeździ teraz.
jeźdź.
A, zgasiłem go.
To ja przeprowadzę.
Cichlerek, masz już ten ustawiony, tak?
Bindy.
Jest.
Mi się nie chce włączać bindów. A mam jeszcze ustawione wszystko na stare.
3 godziny jazdy.
O kurde, trochę przekroczył.
Brak betonu.
On ma jakieś skorę?
Ale fotoradarów nie ma.
Dwa.
No nie ma.
To co z nim robimy?
15. Ale dwa skore ma. On się chce do Eurotransu dostać. Co z nim robimy? Ja to bym go wziął, zbiczował.
W bagażniku są pałki.
Co byś zjadł?
<laughs> Nic.
Dobra, ja będę na was czekał w samochodzie.
Uprawnienie, nie?
Co on robi, powiedz?
Co?
Weź go wysadź z samochodu, powiedz, żeby wysiadł.
Po co? I tak ma przerobione.
Żeby czekał. Żeby nie czekał. Lądek już jedzie na rondo, czy nie?
Dobra, pan coś patrzy, patrzy i patrzy i się dopatrzyć nie może. Ja w chwilę zatrzymam nagrywanie i wrócimy, jak się coś zacznie dziać. Mamy tutaj pana na kontrolę rutynową.
Dałeś mi znak?
Będą go tam.
Dałem.
5 ton przeładowany.
Uszkodzenie ma, nie?
Co?
Uszkodzenie.
No.
Coś jest nie tak? Co tam u niego wyczailiście?
Ej. A.
Oj, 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 przeładowany. Jezu, 400 mandat, a 4 punkty karne tylko spod radaru. To lipa. Ty patrz, Tichlerek, aż szyba pęka od tego nacisku.
No. To ten... Co mu dajemy? To w ogóle przeładowane. Radarki i...
Ej, poziom poszukiwania.
O, uszkodzone też dajemy.
Weź mu tam wypisuj szybko, ja idę już do samochodu. Czekaj, no przecież fucker musi wypisać mu mandat.
Dawaj już tam.
Pogadaj z nim. Ja chyba. Puściłeś go?
No idź mu wypisz. Do końca już.
Weptaj się tam na R, gdzie jest pościg.
Markera masz. Jeden przeładowany i 500.
Ale leci autostradą? Dawno Tichlerek, bo nam tu już do dwójki wzrosło.
Już.
On jedzie do Alhambry. W stronę tego, starego lotniska.
Ronda? Czy starego lotniska? Dobra, to polecimy to na skróty. Dawaj Tichler, dawaj, dawaj!
No na stare lotnisko leci.
Rusz dupę, rusz dupę.
Wiem.
Jest tu przejazd, czy nie?
Jest.
Jest. Tylko trzeba się blisko, bo tam jest droga. To po muru się trzymaj. Nie widzę.
Lećmy.
Pojechał tam prosto bardziej. Weź tak na lewo się kieruj bardziej, bo on i tak jest już za lotniskiem. Pojechał, jeździ takimi tymi górami takimi.
Ta, wiem, wyjedzie na San Fierro.
Budżet rośnie.
Dojedziemy go. Filmik się przetnie najwyżej. Jest na tamie czy tam za tomą? Za tomą, co nie?
Za.
Fuck, fotoradar tutaj?
Albo pojedzie teraz tak, że będzie go widzieć.
Dopiero go, jeśli zdążymy.
Jak się pośpieszysz, to go będziemy mieli zaraz.
Masz Hitler broń?
Mam. Nie no, nie zdążymy. Skacz tutaj, skacz.
Wiem. Tylko teraz się wceluj.
Nie za damą na polnych drogach.
Widzowie tego nie widzieli. To się wytnie.
Laga miałeś.
Ta, o właśnie, o właśnie.
Cały czas prosto. Prosto, prosto, prosto.
Na San Fierro leci, co nie?
Nie!
Dobra.
Ja muszę relognąć. Zaraz wrócę do was. Mi się strzelło góra.
Jaki drift?
Zanim go dogonisz, już będę z wami.
O, Tichlerka nie ma z nami.
Zaraz będę. I tak go jeszcze nie złapiecie.
Canon cheater.
Czego on się wyprzedza?
Bo ja mam lagi lekkie. Dawaj mu już poziom poszukiwania trójkę. Albo czwórkę najlepiej.
Ups, chyba hydrant popsułem.
Siema.
Oj tam. Jaki cheater teleportował się do nas.
Sobie tam ma, bana mu dać.
Jak nigdy mi nie pomoże, to MP5 wyjmę. Wziąłem, a jak teraz byłem na Japonii.
Tichlerek, patrz, twój sop tyle waży, że aż mnie kanon wyprzedza. Cii, to było planowane. Weź mi mów, gdzie jedzie, to może na skróty jakieś pojadę. Chociaż on chyba na LS leci, co nie?
To nie cały czas prosto.
O fuck, jeszcze deszcz. No zarąbiście ktoś zrobił. Co za ciota włączyła deszcz?
Już to jadę na chillat. Co za bugowe?
Na chillat? Na chillat pojechał?
O, jednak jest fajnie.
Kto tu ustawiał fotoradary?
Nike. No jeszcze fuck wiesz co?
On pojechał tu w prawo?
Aha.
Weź Tichlerek z nitro.
Już. Nie pojechał na chillat, przejechał dalej. Jaką mamy butlę? A, nie widać.
<laughs> Butla jest za szybą inteligencie.
A ja mam to u mnie w bagażniku.
Dawaj, jeszcze raz z nitro.
Masz. Może sobie na Windows ustawię. A nie, nie mam wolnego. Nie, mam.
Gdzie on skręcił?
Gdzie chyba?
No, wezwanie jakieś.
Zjechał na takie trawy, ale to z przodu jest cały czas.
On jedzie cały czas autostradą?
No, zjechał polami, ale jest prosto, prosto. Nitro.
Tam jest, dobra, widzę.
O, właśnie tutaj zjechał. Oj, coś ma jakieś problemy. No też. Dawaj nitro, nitro.
Skarbie, nie śmiej się, no. Dobrze prowadzę. To Tichlerek mnie rozprasza.
Nitro. O, włączaj to nitro.
A to mamy?
Patrz, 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 patrz.
Ty, tu kurde, w takim miejscu mi każesz nitro włączać. Ty, ja tam Ken Blokiem nie jestem, no nie?
Tylko do wody nie wpadnij, proszę.
Pacier, masz broń?
A, musimy FBI Ranchery dodać do składu policji.
Są.
Są przecież.
Są, są.
No tak.
Mam fajnego moda, nie nic.
Ale takie fajne, podtuningowane trochę.
Herninga zasiągnij będziesz miał.
No to ja mogę.
Ej, za co to?
Za odległość nie trafisz, człowieku.
Ten ID?
To za frajer.
O.
A, złapał go. <laughs> A, skakać chciał.
Mówiłem, że dzięki mnie się zakończy pościg.
Aż tak mu życie niemiłe? <laughs> Zobaczył, że Tichlerek go ścigał i chciał się zabić, no.
Jakby tu spadł. Aaaa!
Ha, ciota.
Co za miejsce?
Kurwa.
Zleciał. Ty to aż nas my tylko go goniliśmy?
No.
Wow. Policja aktywna jak zawsze.
Policja nie proszę na skina.
Już tyle, zero przemowy, zero wszystkiego? Łe.
W pasu pewnie da. Wpycham się naprzód.
Ej, to moje miejsce.
I teraz do tyłu.
Bana mu, bana mu.
No Pawełku, nie masz Pawełka?
Pawełek.
Dobra, lecimy, mamy pościg. Kurde, dawaj nitro. O, mnie tu laguje. Fuck you, bitch.
Nitro byś włączyło, nie? <laughs> Co za menda to jest.
Co za frajer?
<laughs>
Kurwa, jeden, dawaj go, dawaj go.
A Paweł to jest w ogóle zasłużony chyba w policji.
Kto?
Tyle ile pościgów jest za nim. Kiedyś miał chyba mandat 60 punktów.
Co tak mało? A, Kubus na ZW siedzi.
To jest rekord, człowieku.
Kierunek 0.
Ty, a czemu on ucieka? Buletem, no nie?
Mhm.
Mhm.
No, zesram się, a nie go złapę.
Z Sultanem, z twoimi lagami tego nie złapiemy.
Dlatego zaraz się fakir przesiądzie za kierownicę.
No a jaki fakir ja?
Przecież ty prowadzić nie umiesz.
Ja jem.
No, smacznego.
No właśnie, on je. To ja
A co jesz?
Dzięki.
będę prowadził.
Schabowe.
O, weź się podziel.
Nie.
No właśnie. Dać ciastko.
Co za menda.
Czekoladowe.
O kurde, zaraz lagi będą.
Dobra.
Ty, może my też byśmy sobie zrobili jaką przerwę na jedzenie.
No weź już.
O kurde. Dzwonimy do Sudonga czy do Egipcjanki?
Powiem ci, gdzie on jest.
O, do Biesiadowa widzę znowu chyba.
Zdołujecie, że on jest... Zdołujecie, że on jest już LS let.
Tak, tylko wiesz, że tu jest baza, no nie? I ja mam lagi. Dobra, ty, fakir, może ta ciota poprowadzi, co?
Ja też.
Ja mogę poprowadzić.
No to właśnie o tym mówi.
Ja będę jako kamerzysta. <laughs> Bo jestem na touchpadzie i nie mogę strzelać.
Gdzie pojechał? Widziałeś tu w lewo?
No, cheater się dorwał do samochodu i proszę, jak szybko posiwidzie.
Mówcie mi, gdzie on jest.
W LS.
Prosto. Ja nie mam jak, no mówię ci, ja nawet mapy nie mogę operować. Bez myszki.
Koło bazy Rico jest. Koło portu.
Tu jedź na autostradę.
W lewo, ty wróć. A nie, patrz, dobrze.
O kurde. Trzeba na Tichlerka skargę napisać. Ty co, na sobie jedzie, czy co?
Siódmo nowo. Nie, po prostu lagów nie ma.
Kurde, zapieprzaj to równo. Ale będę miał do wycinania, ja pieprzę. Już ten film już ma z pół godziny. A miały być 15-minutowe.
Kto robi tą głupią stację?
Ktoś.
Żal.
Ale jeździsz.
Na mnie wyzywał.
Co?
<laughs> Uwaga, rower.
Paweł.
Pawła.
Zabiłeś jakiemuś dziecku marzenia.
To są młode. A to menda. Trzymać się, Hitlerek jedzie.
Fakir, ty musisz strzelać, bo ja nawet pistoletu nie mam. Pałkę w łapie mam.
Dajcie mu ID broń 24. Stąd.
Strzelać nie mogę.
Może H naciśnij. Z kim ja pracuję?
Ładnie to tak po komendancie jechać. O, tak w drzewo strzelaj, na pewno dasz radę.
To zasadził drzewo.
Tam masz szybkiego speedhacka. Weź go na prawo. Chodź wskoczyć na dach, chodź tu.
No co za dzik.
Stój! Astro, stój.
Ty, co go się potrącić nie da, czy co? No w końcu. Ach, te emocje, te pościgi. Dobra, tym oto cudownym pościgiem kończymy nasz odcinek. Złapaliśmy Pawła, w pościgu brał udział. Ciebie nie pozdrowię, ty kurde. Szkoda słów. Fakir, Tichlerek, Dzik oraz Kanon. Dziękujemy wszystkim za uwagę.
Oraz Kubuś.
Trzymajcie się, na razie.
Narka.
Na razie.